Tensi Plus to wyrób medyczny przeznaczony do leczenia pęcherza nadreaktywnego. Oto jak z niego korzystać. Zalecamy umieszczenie kropli żelu na każdej z elektrod, aby uzyskać dobry kontakt ze skórą. Umieść Tensi Plus po wewnętrznej stronie jednej z kostek. Dolna elektroda powinna znajdować się między ścięgnem Achillesa a kostką przyśrodkową. Naciągnij pasek, aby zapewnić dobry kontakt elektrod ze skórą. Aby włączyć urządzenie Tensi Plus, naciśnij i przytrzymaj przez kilka sekund przycisk on, off. Zwiększaj intensywność stymulacji, naciskając przycisk plus, aż poczujesz lekkie mrowienie pod stopą lub ruch dużego palca. Nieznacznie zmniejsz intensywność za pomocą przycisku minus, aby nie odczuwać dyskomfortu związanego z mrowieniem. Terapia została rozpoczęta. Zapomnij o Tensi Plus i kontynuuj swoje codzienne czynności. Tensi Plus wyłączy się automatycznie po dwudziestu minutach terapii. Tensi Plus jest dyskretny, wygodny i pomaga złagodzić objawy pęcherza nadreaktywnego w ciągu zaledwie kilku tygodni. Tensi Plus to wyrób medyczny wskazany do leczenia idiopatycznego lub neurologicznego pęcherza nadreaktywnego, przeznaczony do stymulacji nerwu piszczelowego tylnego. Wyniki zostały potwierdzone klinicznie.